Well, I had worked very hard as a laborer, washing dishes, uh, working in factories and sawmills, and was never successful until I began to sell.
Pracowałem długo jako robotnik, pracownik fizyczny, zmywałem naczynia, pracowałem w fabrykach. Nigdy nie odniosłem sukcesu, nie miałem takiego poczucia, dopóki nie zacząłem sprzedawać. Gdy zacząłem sprzedawać, poczułem, że osiągam sukces, że otwierają się przede mną wszystkie perspektywy i wszystkie drzwi.
And once I began to sell, I found that I could accomplish anything, and it opened every door for me. Now, when I began selling, I didn't know what I was doing.
Gdy zostałem sprzedawcą, praktycznie nie wiedziałem, co robię, nie wiedziałem, czym się zajmuję.
And so I was very frustrated for six months.
Także przez sześć pierwszych miesięcy byłem ogromnie sfrustrowany. Później zacząłem pytać sprzedawców, którzy osiągnęli sukces, co robią, żeby ten sukces osiągnąć i co robią inaczej niż ja robiłem.
And then I began asking other successful salespeople what they were doing differently from me. And they told me. And I did what other successful salespeople did, and my sales started to go up.
I oni mi to powiedzieli, ja zrobiłem tak, jak oni mi to powiedzieli i od razu zobaczyłem, że rośnie moja sprzedaż, rośnie mój dochód i otwierają się przede mną nowe możliwości.
And my income went up. And all my possibilities opened because I started to do what other successful people were doing.
Dlatego, że zrobiłem to, co zasugerowali mi ludzie, którzy osiągnęli sukces.
Now, over the years, I have studied the work of many experts in success.
Przez lata badałem to, do czego doszli różni eksperci badający sukces i stwierdziłem, że doszli oni do tych samych wniosków, do których mi udało się dojść.
And two of the experts came to the same conclusion from different directions. One of the experts who studied success for fifty years said that the key to success is to learn from the experts.
Jeden z ekspertów, który badał sukces przez pięćdziesiąt lat, stwierdził, że dla sukcesu kluczową rzeczą jest to, żeby uczyć się od najlepszych.
Learn from other people who have already succeeded in your field. And the other top success authority said, use proven success principles if you want to be successful.
Natomiast drugi, też uznany ekspert w tej dziedzinie, stwierdził, że kluczem do sukcesu jest wykorzystanie sprawdzonych, przetestowanych metod i zasad.
And that's the great secret.
Wiele z tych moich zasad zawartych jest właśnie w tych książkach.
Yes, and, and many of my success principles are in these books. And many people have told me that one of these books has changed their life.
Wielu ludzi mówiło mi, że jedna z tych książek zmieniła ich życie, ponieważ po raz pierwszy po przeczytaniu tej książki wiedzieli, co robić, żeby osiągnąć sukces.
For the first time, they knew what they needed to do to succeed.